Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj, chociaż zacznę wątkiem przyjemnym, to poświęcę czas rzeczom w FC25, które przez cały rok mnie wkurzały, a generalnie zbyt wiele się o nich nie mówi i aż dziwne, że one występują w tej grze, no ale od początku. Ponieważ ta produkcja, jak wiemy, jest martwa i nie ma już kart niezastąpionych, postanowiłem, że pobawię się na jej zakończenie Ronaldo Nazario w najlepszej wersji, tylko że oczywiście maksymalne widełki tej karty to 15 milionów monet, a realnie jest ona warta znacznie więcej, przez co w maju Futbin zarejestrował ją na rynku tylko dwa razy. No i tu zaczyna się moje wielkie snajpienie na najdroższą kartę w grze. Co mnie wkurza, no bo już nawet w FIFA 15 po założeniu kartomanii pokazywałem, jak na toty Ronaldo polowałem przez ponad 2 godziny i tutaj było podobnie, chociaż miałem sporo szczęścia. Pierwszego dnia półtorej godziny snajpienia nie przyniosło żadnego efektu, a drugiego już po prostu robiąc jakieś proste czynności typu oglądanie filmu, ręką klikałem w pada i patrzyłem kątem oka, czy czasem nie wyskoczy druga karta Ronaldo. Raz nawet wyskoczyła, no ale okazało się, że to trolling, bo to drugi Ronaldo oceniony na 95, no ale w końcu po prawie 3 godzinach stał się cud i dokonałem zakupu. Generalnie chyba miałem sporo farta, bo jestem drugim właścicielem, a ten pierwszy najbardziej pożądaną kartą w grze zagrał ledwo ponad 40 meczów, więc o pewnie gość, który nie gra i siedzi w ósmej lidze, odpalił miesiąc temu gierkę z ciekawości, gra mu dała na zachętę najlepszą kartę, ale jego to i tak nie obchodziło i może teraz postanowił po kolejnym miesiącu przerwy zbudować skład totsów za 15 milionów monet, a w sumie zaledwo ponad 14 milionów, bo kupując taką kartę od razu wiesz, że w chwili sprzedaży tracisz na niej 750 tysięcy monet podatku, no i to mnie wkurza. Niedostosowane widełki cenowe, temat, który wałkuje co roku od wielu lat, no i co? No i jajco. Trafiłem Totsa Girasiego, nie dało się go sprzedać za najniższe widełki 100 tysięcy monet przez kilka dni i musiałem czekać na ich obniżenie, no ale to i tak nic, bo zwykłych kart ocenionych powyżej 84 nie da się sprzedać już prawie w ogóle. Leżą i gniją na liście transferowej wystawione po minimalnej cenie i nic z tego nie wynika. Po pierwsze, doprowadzenie gry do takiego stanu, żeby kart ocenionych na 89 nie dało się sprzedać za 9000, no to jest już skandal, no ale po drugie, naprawdę nie wiem, co firmie, która wydaje od ręki 40 milionów na pozyskanie do gry Beckhama, która ponoć wydała właśnie kolejnych 40 milionów na nowe legendy w FC26, szkodziłoby zatrudnić jednego pracownika, którego zadaniem byłoby wyłącznie śledzenie i korygowanie widełek cenowych. Wziąć gościa, a musimy mieć pewność, że nas nie wydyma, no to dać mu pensję minimum te dwie średnie krajowe kanadyjskie i niech siedzi i jedyne co robi, to ogląda rynek i koryguje widełki. No niby proste, No ale nie! Minęło właśnie 10 lat od wprowadzenia widełek cenowych i jest w sumie, no jeszcze gorzej. Jakiś petit z racji na ewolucję potrafi zniknąć z rynku na miesiąc i przez miesiąc nikomu nie przyszło do głowy, żeby zwiększyć jego maksymalne widełki. No po prostu coroczny dramat. Przypominam o tym i za rok też pewnie o tym przypomnę, bo tu się już raczej nic nie zmieni, ale mam nadzieję, że zmieni się w innych obszarach gry, no bo odnośnie rzeczy, które mnie wkurzają od miesięcy, a o których się tak na co dzień nie mówi, wspomnieć muszę o szukaniu meczów, dobieraniu przeciwnika i jakości połączenia internetowego. W FIFA 22 na jej końcówkę, jak wiadomo, otworzono serwer w Warszawie i w związku z tym FIFA 23 i FC 24 to były najlepsze gry w historii do zabawy online, no i praktycznie nie było problemów z opóźnieniami czy szukaniem rywali, więc co się stało, że serwer dalej stoi, a w FC 25 te problemy nie tylko u mnie występują nagminnie? No i problem w tym, że te problemy zaczynają się już przed meczem, bo czasem przeciwnika nawet w Division Rivals szuka po kilka minut i nie znajduje go wcale, albo znajduje gościa, który ma ponad 40, a czasem nawet ponad 80 milisekund opóźnienia. Żeby zagrać mecz w pierwszej lidze, nie mówiąc już o elicie, w miarę normalnych warunkach z gościem, który przed meczem ma tych 6 czy 8 milisekund, to czasem trzeba poświęcić kilka minut na szukanie. I obserwując tę grę przez kilka miesięcy, w mojej opinii ten problem nie wziął się znikąd, a z głupiej reorganizacji Division Rivals i mistrzostw. No bo w mistrzostwach, chociaż na start gra się bez problemu, gdy mam już 10 albo 11 zwycięstw bez porażki, no jest dosłownie to samo. Gra szuka mi przeciwnika, który ma taki sam bilans jak ja, no a jak wiadomo, takich gości nie będzie zbyt wielu, więc siedzę i czasem nawet z oczywiście włączonym crossplayem szukam z 10 minut rywala, który ma też 10-0, no ale w mistrzostwach to da się jeszcze przeboleć, no bo w teorii to jest ten najbardziej prestiżowy turniej w grze, na najwyższym poziomie, a ja mam świadomość, że z odpowiednim bilansem wchodzi się do grona topowych graczy i o najwyższe rangi, gra się już tylko z nimi. No ale żeby takie problemy były w Division Rivals, nie dość, że gra mnie zrzuca co sezon o dwie ligi, co już tworzy problemy, to tutaj też chyba występuje system, który powoduje, że gdy wygram z 5 meczów z rzędu, to szuka mi gościa, który tak samo rozegrał kilka meczów bez porażek, no albo gdy w czwartek rano po odebraniu nagród szybko wygram 5 meczów, to może też szuka mi gościa, który ma wbite podstawowe nagrody i walczy o te lepsze, no a takich oczywiście w czwartek rano nie ma zbyt wielu, więc znowu w zwykłym Division Rivals szukam rywala z 10 minut. No to jest po prostu zgroza, żeby w takim trybie gry, zwykłym trybie do zabawy, gdzie powinno się dać po prostu szybko fajnie pograć, trzeba było szukać oponenta przez kilka minut, no a finalnie to może i tak wiele nie dać, bo czasem znajdzie przeciwnika na 6 czy 8 milisekundach, a w meczu jeśli mamy włączone śledzenie opóźnienia, nagle coś przeskakuje i na przykład od 40 minuty to opóźnienie skacze do 50 milisekund, co da się zresztą od razu odczuć i w istotny sposób wpływa na finalny wynik spotkania, więc w tej grze chociaż rywali szuka łącznie godzinami i tak nie ma gwarancji, że mecz rozpoczęty na dobrych warunkach sieciowych będzie tak idealny od pierwszej do 90 minuty. No po prostu Nie wiem, co się zepsuło po tych 2 latach, że są aż takie problemy, no ale chyba EA coś przekombinowało. Zróbcie może zamiast Division Rival zwykłe sezony, tak jak kilka lat temu, bez większych restrykcji co do szukanego przeciwnika, to może będzie grało się nieco przyjemniej, a nie tak się czasem męczyć samym szukaniem rywali, że aż się po prostu odechciewa grać i marnować na to czas. No ale marnowanie czasu to może być także bieżąca rozgrywka, bo naprawdę ta gra to już często randomowo odbijanie piłki przez wysoko ocenione karty, no którego często się nie kontroluje. Przejmę piłkę napastnikowi, ten sam napastnik wbiegnie w mojego obrońcę i zabierze ją z powrotem, albo piłka przejdzie przez nogę mojego obrońcy, który ma 95 defa, no to się podbija to tu, to tam, raz ja strzelę bramkę przez przypadek, potem rywal mi strzeli 2 gole przez przypadek, no i to są takie wylewy, których się nie kontroluje. Absolutna randomizacja, natomiast czemu mnie to wkurza? Ano temu, że o dziwo takich wylewów i gry bez kontroli jest tym więcej, im wyżej ocenione są karty w składzie, bo te wylewy często rodzą się z nadmiernych umiejętności piłkarzy, którzy mówiąc ogólnie są zbyt agresywni na boisku, bez względu oczywiście na to, jak realnie oceniona jest ich agresja. I rzecz w tym, że EA od lat robi te beta testy i one wyglądają tak, że trwają ze 3 tygodnie. Na początku startujemy nisko ocenionymi składami, potem EA daje nieco lepsze karty, a finalnie na ostatni tydzień gra się najlepszymi składami toców. No i zawsze to wygląda tak samo przez te 3 tygodnie. Na start nisko ocenionymi kartami gra się fajnie, ale gdy otrzymujemy najlepsze karty TOC, no to jest po prostu jeden regularny wylew i rozwała na murawie, przez co on nie ma większej przyjemności z gry. I takie coś ogląda się w wersjach beta od lat, a mimo tego ten model zniszczenia rynku i rozgrywki co roku przenoszony jest do finalnej wersji gry, więc o to mnie wkurza, bo tu rodzi się pytanie, czemu służą wersje beta, jeżeli z ich egzystencji nie wyciąga się wniosków. No ale na koniec trzeba zadać sobie pytanie, czy taki styl prowadzenia gry pozwala zarobić EA? I tu już temat się kończy, bo odpowiedź jest oczywista. Natomiast w jaki sposób EA zarabia na niekontrolowanych widełkach cenowych i irytującym doborze rywali nie pozwalającym nam znaleźć przeciwnika, no to tego jeszcze nie odkryłem. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!